Kalispera po południu. 11 lat temu nie mogłem tutaj dotrzeć, a właściwie dotarłem w poniedziałek i muzeum w starożytnym Kamiros było zamknięte. To jedno z najstarszych miejsc na wyspie. Gdzieś w XV wieku przed naszą erą przybyli tutaj Achajowie. Czyli jeszcze daleko, daleko przed wojną trojańską. Z tyłu, poza ruinami agory, znajdowała się świątynia Apollina. Kamiros było pięknie położone na zboczu góry w takiej naturalnej niecce osłoniętej lasami piniowymi. To świątynia dorycka z III wieku naszej ery. Ale Dorowie przybyli tutaj po Achajach i oni właściwie nadali temu miastu taki wygląd, jaki widzimy dzisiaj, przynajmniej po zachowanych resztkach tych starożytnych murów. Przed świątynią znajdowała się fontanna. To plac zwany fontannowym i dorycka stoa. I pięknie wyciosane bryły kamienia, dopasowane bardzo ściśle, precyzyjnie. Jak tego kiedyś dokonywano, nie mając, jak nam się wydaje, specjalistycznych narzędzi, nie mam zielonego pojęcia. W oddali wody Morza Śródziemnego i starożytna Karia, obecnie Turcja. Ta część to zapewne hypokaustum w termach i budowla pochodzi z przełomu II-III wieku, czyli już z czasów, kiedy przybyli tutaj Rzymianie. Część mieszkalna kompleksu starożytnego Kamiros. Tu znajdowały się domostwa. Oj, to bardzo piękne <clears throat> i dość obszerne stanowisko archeologiczne.
Ze wzgórza wspaniale widać całe to starożytne Kamiros. Dotarłem do położonych najwyżej nad Kamiros miejsc starożytnego miasta. Na samym wzgórzu zbudowana była świątynia, sanktuarium poświęcone Atenie. Pierwsze zręby tej budowli pochodziły z IX wieku przed naszą erą, w czasach oczywiście doryckich. Niestety w czasie nagrywania cały czas mam problemy z jakimś nośnikiem. Coś mi się tu wyświetla, coś psuje ujęcia, ale cysterna jest chyba, czy będzie na tym moim filmiku widoczna. I pomyśleć, że nawet te schody zostały wykute w VI wieku przed naszą erą. Naprawdę jestem poruszony tym miejscem. Ale to trzeba lubić. Wszak są ludzie, którzy twierdzą, że to tylko kupa kamieni. No jest to kupa kamieni, ale zrobiona przez naszych antenatów, bo nasza Europa zawdzięcza ogromnie dużo cywilizacji hellenistycznej. Czy się komuś to podoba, czy nie. Taka jest historia Europy. Szkoda tylko, że moja Polusia nie mogła tu przyjechać. Wolała zostać na basenie. No ale przecież jest to jeszcze dziewczynka, malutka, 6 latek. Chociaż twierdzi, że ją to interesuje, no to chyba jednak nie do końca, ale przyjdzie pewnie na to czas. I powoli czas się żegnać z tym magicznym miejscem.
Sądzę, że bardzo przyjemnie musiało się tym Achajom, później Dorom, później starożytnym Grekom, Rzymianom i innym nacjom tutaj mieszkać. I kończymy wizytę w starożytnym Kamiros.